Księga Ezechiela, rozdział czterdziesty czwarty, część pierwsza.
Potem poprowadził mnie z powrotem w kierunku bramy zewnętrznej świątyni, zwróconej ku wschodowi, lecz była zamknięta. I rzekł do mnie: ta brama będzie zamknięta, nie będzie się jej otwierać i nikt nie będzie przez nią wchodził, gdyż Pan Bóg Izraelski wszedł przez nią, dlatego będzie zamknięta. Tylko książę może w niej zasiadać, aby przed Panem brać udział w uczcie ofiarnej. Wejdzie on przez przysionek bramy i wróci tą samą drogą.
Ezechiel widział, jak w tej świątyni, która w przyszłości zostanie zbudowana, zamieszkał Bóg. Widział, jak jego chwała przechodziła przez wschodnią bramę. Anioł wyjaśnił mu, że w związku z tym ta brama nie będzie udostępniana zwykłym Izraelitom, tylko książę, czyli człowiek sprawujący z ramienia Boga władzę nad Izraelem, będzie mógł przez nią przechodzić. Z innych tekstów prorockich wynika, że tym księciem będzie Dawid, który zostanie przywrócony do życia. Nie jest to brama, która istnieje w tej chwili, nie jest to brama w murze Jerozolimy. Ta brama dopiero zostanie zbudowana.
Potem poprowadził mnie w kierunku bramy północnej przed front świątyni i spojrzałem, a oto chwała Pana wypełniała świątynię Pana. I padłem na twarz.
Ezechiel widział, że w tej świątyni mieszka Bóg i oddał mu pokłon.
A Pan rzekł do mnie: Synu człowieczy, zwróć uwagę, patrz i słuchaj dobrze wszystkiego, co ci powiem o wszystkich przepisach dotyczących świątyni Pana i o wszystkich jej ustawach. Zwróć uwagę na wszystkie wejścia i wyjścia świątyni, jak należy postępować.
Bóg powiedział Ezechielowi, że ma przekazać swojemu narodowi zasady zachowania się w tej świątyni. Poprzednio anioł pokazywał mu, jak jest zbudowana, a teraz sam Bóg uczy go, jak się w niej należy zachowywać.
Mów do domu przekory, do domu izraelskiego. Tak mówi Wszechmocny Pan. Dosyć wszystkich waszych obrzydliwości, domu izraelski. Wprowadzaliście cudzoziemców nieobrzezanych na sercu i nieobrzezanych na ciele, aby byli w mojej świątyni, aby bezcześcili mój przybytek, gdy ofiarowaliście mój chleb, tłuszcz i krew i łamaliście moje przymierze wszystkimi swoimi obrzydliwościami. Nie pilnowaliście sami służby w mojej świątyni, lecz ich ustanowiliście, aby pełnili służbę w mojej świątyni.
Bóg przypomniał, jak naród izraelski złamał jego przymierze, jak wprowadził pogan do świątyni i pozwolił im czcić bożki. W świątyni, którą zbudował Salomon, ustawiono ołtarze różnych bożków i poganie sprawowali tam kult tych bałwanów.
Dlatego tak mówi Wszechmocny Pan. Żaden cudzoziemiec nieobrzezany na sercu i nieobrzezany na ciele, żaden spośród cudzoziemców, którzy żyją wśród synów izraelskich, nie wejdzie do mojej świątyni.
W tej świątyni przyszłości ma być inaczej. Wstęp do niej będą mieli tylko rodowici Żydzi, którzy też będą mieli właściwą postawę wobec Boga. Nie tylko będą obrzezani, ale też będą oddani Mu z całego serca.
Lecz Lewici, którzy oddalili się ode mnie, błądząc za swoimi bałwanami z dala ode mnie, gdy Izrael odstąpił ode mnie, poniosą karę za swoje winy. Będą pełnili służbę w mojej świątyni jako odźwierni i słudzy przybytku. Będą oni dla ludu zarzynali zwierzęta na ofiarę całopalną i rzeźną i będą na usługi ludu, ponieważ służyli mu przed ich bałwanami i stali się dla domu izraelskiego powodem potknięcia się. Dlatego podniosłem moją rękę przeciwko nim, mówi Wszechmocny Pan. Poniosą karę za swoją winę.
Bóg postanowił, że plemię Lewi, które było przeznaczone do służby przy namiocie spotkania i przy świątyni Salomona, już nie będzie miało takiego znaczenia jak kiedyś, ponieważ zamiast prowadzić rodaków do Boga, odwodziło ich od Niego, skłaniało ku pogaństwu. Dlatego będą teraz spełniać tylko mniej ważne posługi w tej nowej świątyni.
Nie będą się zbliżać do mnie, aby mi służyć jako kapłani, ani dotykać się żadnych moich rzeczy świętych i najświętszych. Poniosą swoją hańbę za swoje obrzydliwości, których się dopuścili. Powierzam im pełnienie wszelkiej służby w przybytku, aby sprawowali służbę i wszystko, co w nim trzeba wykonywać. Lecz kapłani lewiccy, synowie Sadoka, którzy pełnili służbę w mojej świątyni, gdy synowie izraelscy odstąpili ode mnie, mogą zbliżać się do mnie, aby mi służyć. Będą stać przede mną, aby mi ofiarować tłuszcz i krew, mówi Wszechmocny Pan.
Całe plemię będzie przeznaczone do wykonywania różnych podrzędnych prac w świątyni. Tylko potomkowie Sadoka będą spełniać te właściwe obowiązki kapłańskie.
Nie szczycę się mądrością, Panie, nie szczycę się z dostatku swych sił. Nie jestem dumny z tego, co posiadam, tylko Tobą, Panie, szczycę się. Jakże wzniosły jest Twój tron, Ty rządzisz narodami, jakże wzniosły jest Twój tron. Cała ziemia drży, jakże wzniosły jest Twój tron. Panie mój, Zbawco mój, tylko Tobą szczycę się. Jakże wzniosły jest Twój tron, Ty rządzisz narodami, jakże wzniosły jest Twój tron. Cała ziemia drży, jakże wzniosły jest Twój tron. Panie mój, Zbawco mój, tylko Tobą szczycę się. Nie szczycę się mądrością, Panie, nie szczycę się z dostatku swych sił. Nie jestem dumny z tego, co posiadam, tylko Tobą, Panie, szczycę się. Jakże wzniosły jest Twój tron, Ty rządzisz narodami, jakże wzniosły jest Twój tron. Cała ziemia drży, jakże wzniosły jest Twój tron. Panie mój, Zbawco mój, tylko Tobą szczycę się. Jakże wzniosły jest Twój tron, Ty rządzisz narodami, jakże wzniosły jest Twój tron. Cała ziemia drży, jakże wzniosły jest Twój tron. Panie mój, Zbawco mój, tylko Tobą szczycę się. Panie mój, Zbawco mój, tylko Tobą szczycę się.